Dzień doberek, dzień doberek. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj z biura i może potowarzyszycie mi w prasowaniu. Mam tutaj moją przenośną deskę do prasowania. Przywiozłam sobie żelacho i będziemy prasować chusty. Ja je raz na jakiś czas prasuję, paruję. Wiecie, że ja ogólnie ubrań że zbyt często nie prasuję. Aczkolwiek powiem wam, że to jest nawet takie odprężające. Także dzisiaj jest wtorek i teoretycznie dzisiaj też powinien się pojawić film. Ale nie wiem, czy dzisiaj się pojawi film, czyli we wtorek, bo jak widzicie, jestem tutaj. A ja dzisiaj będę tu siedzieć prawdopodobnie do około godziny 16. Także nie wiem, czy w ogóle będę miała co dla Was nagrać. A po drugie, czy zdążę to zmontować, ale zobaczymy. Jeszcze nie mówię nie. Zajebiste żelazko. Tefal Express Steam. Mega. Także chyba sobie po prostu wrzucę jakiś podcast i poprasuję. Jak skończę, to może sobie pogadamy. Obiad zrobiony. Wczoraj robiłam chili con carne. To widzieliście po tacosach. I zrobiłam... Nie miałam ochoty na ryż. I wiecie, co zrobiłam ze słodkimi ziemniakami? Zrobiłam puree ze słodkich ziemniaków. I to było takie pyszne, że chyba pojadę właśnie, może do Tesco pojedziemy, pojadę do sklepu kupić więcej ziemniaków słodkich. O, mi to mega smakowało. Kombo na ustach to standardowe kombo, które muszę nagrać ulubieńców, które przez ostatni czas noszę non stop. Będzie w opisie. A jeżeli chodzi o stylizację podczas prasowanka, to mam dzisiaj czekoladową sukienkę z H&M-u. Czekajcie, może dam was tutaj bliżej. I wyleciałam po prostu z domu. I słuchajcie, brązowe rajstopy. Ja w zeszłym roku szukałam, ciężko było mi je znaleźć, no i teraz znalazłam w Marks & Spencer. Więc ja mam wrażenie, że właśnie czarne rajstopy nie zawsze pasują. Także mam tutaj czekoladowe rajstopy z Marksa. Jeżeli chodzi o buty, to mam baletki z Primara 2012. Ale wiecie co, właśnie brakuje mi takich butów dziennych, ale bardziej eleganckich, a nie takich traperów, bo wiecie, ja mam te takie buty, buciory. Natomiast brakuje mi czegoś takiego zgrabniejszego. Z dodatków to mam kolczyki, które mają 1500, 190, 1500, 100, 900 lat. Takie wielkie koła, no i zegarek. Ale może bym sobie zmierzyła tę marynareczkę. Pasowałaby taka zieleń. Nie wiem, czy widzieliście live'a, bo robiłyśmy z Karą na temat analizy kolorystycznej i tam mówiłam, że dla widzów, którzy byli na live'ie, będzie zniżka minus 50 zł. Także daję wam tutaj znać, że na hasło live macie zniżkę na minus 50 zł na analizę kolorystyczną, jeżeli macie ochotę na analizę online.
Także kto śledzi, ten dostanie zniżeczkę. A że się zbliża okres świąteczny i chcielibyście na przykład kupić voucher, to też warto skorzystać. Idę prasować w ciszy, bo inaczej zajmie mi to 100 lat. Okropnie żółty dla mnie.
People like Jonathan Frazier. In 2016, he was 21 years old, and he really looked like your typical surfer guy. Guy build. He loved pit bulls, loved hanging out with his friends. He also was a stoner. He loved smoking his weed. He smoked weed all the time. Now, Jonathan was also very, very into cars. Specifically, he was into racing them. He and his friends actually had an illegal racing club that they called Team Mad Dog, which can be a little dangerous, and everybody has their own opinions about that. Kind of a little sketchy, but other than the car racing, Jonathan was a really good kid overall. He never got into serious trouble. He also didn't have any type of record.
Today, so let's open all these up. These are all from Whatnot. Oh, okay, this one was a free givey. Okay, I got some reverse holos and a holo. Got this EX card. Oh, now that I'm okay, no hit, but it was pretty good. Okay, last one for today. Ooh, I think we have the
Już wszystko gotowe, pięknie poprasowane. No i też tutaj czekają tablice, dwie wody, poczekam na dwie panie. No i nie pozostaje mi nic innego jak czekać. I potem podjedziemy sobie do Tesco po słodkie ziemniaki i zjemy to chili ze słodkimi ziemniakami. Ale czy panie przyjechały? Słuchajcie, czasem problem z parkingiem, ale chyba jest miejsce. Oczywiście ulubiony sklep Bazyla, zakład pogrzebowy. Tak, dobra, już wystarczy. Musisz się podzielić z innymi pieskami. <laughs> Nie chcę iść. Let's go. O, no masz tu jeszcze ciasteczko. No i koniec. O nie. No podziel się z innymi. Bunia nawet nie chce tych ciastek. Chodź. Poranny spacerek. Jesiennie. U mnie musztardowe skarpety do dresu i ciapciów. Pieski tak średnio zadowolone, bo strasznie ciągnęły do Starbucksa. Tak niezadowolony, bo no, odciągnęłam go od tych kostek z domu pogrzebowego. Jego ulubiony sklep. Tak jest. Pójdziemy też do psiego fryzjera zapytać o Buncie, kiedy mają termin, co? Ale pogoda bardzo przyjemna na spacerowanie.
Patrzcie to na niego. Jaki zadowolony. Zniknął dosłownie na parę minut i leci. Lecisz z butelką. Tu Buncia grzeczna, kochana przy mnie, a ten poleciał. Słuchajcie, tam w tych krzakach, tu jest też taki lasek, on po prostu tam leci i nie wróci do mnie, dopóki nie znajdzie butelki. Jesteś z siebie zadowolony? Ledwo zipiesz teraz. Dawaj butelkę, zabierz butelkę. Dawaj, dawaj, dawaj. No i teraz będzie zabawa. Idziemy odebrać bluzę. Ale zobaczcie, jakie niebo. Kurde, przed chwilą było szaroburo, a teraz normalnie pierwszy dzień wiosny. Lecimy po bluzę. Siemandareczko, ja niestety na mini statywku, tutaj jest duży, ale nie wiem, gdzie mam po prostu plejta do niego, czyli tą główkę. Ale przychodzę do was z bluzą. Ale zanim bluza, to chcę wam polecić spray taki dezynfekujący Winter Spice, ale on moim zdaniem pachnie bardziej jesiennie niż zimowo. Właśnie czuję tutaj dynię, cynamon. Z reguły te zapachy zimowe są takie albo sosnowe, albo jabłkowo-cynamonowe, a ten jest taki bardziej... Ten jest taki bardziej korzenny. Także u mnie nowość. Kupiłam ostatnio przy wypadzie do B&M-u, gdzie sprzątaliśmy. Także jeżeli szukacie, no to w B&M w UK, a w Polsce myślę, że możecie mieć to w... Jak się nazywa ten sklep? W Dealzie mają Astonish. Ogólnie Astonish jest bardzo dobra marka produktów do sprzątania. Ale przechodzimy z bluzą. Muszę znaleźć ten statyw. Jest i H&M. Czy już wam mówiłam na live czy w poprzednim vlogu, że widziałam fajną bluzę u pani Joanny i się okazało, że jest z H&M-u. Więc Myślę, zamówię. Takiej mi brakuje. Ja mam bluzę taką pomarańczową, możecie kojarzyć. I mam bluzę z Tesco taką szarą, ale ona strasznie się spulkowała. Wzięłam XXL, bo ja lubię takie, wiecie, takie wielkie, bardzo ciemna czekolada, prawie jak czarny. Możecie sobie porównać do mojego takiego brązowo-bordowego topu. O, so nice. Dobra, idę przymierzyć i pokażę wam w lustrze. Mega, taka właśnie jak chciałam. Wielka bluza, którą mogę założyć do leginsów, która zakrywa tyłek. Czekajcie. Mega długa. Mega długa. Bardzo fajny kolor. Jest kaptur. No może nie do tego, co mam na sobie. Chociaż czemu nie, cała na brązowo w różnych odcieniach i musztardowe skarpety. Nie no, kozacka, zostawiam. Zostawię wam numer referencyjny. Mogłam wziąć mniejszą, ale no ta jest fajna, taka duża i długa. Love this. Zostawię wam tu metkę, więc będziecie mogli sobie zrobić screena. Proszę bardzo, można zatrzymać, zrobić screena albo wpisać, przepisać. I druga rzecz z nowości w mojej szafie, moi drodzy. Będzie to sweterek Merino Extra Fine z Marks & Spencer. Z Marks & Spencer w bardzo podobnym kolorze, bardzo, bardzo ciemna czekolada i one są co roku w różnych kolorach. Ja już mam taki czarny z zeszłego roku i właśnie rok temu nie było czekoladowych i w tym roku były czekoladowe, więc wzięłam. Już wam tu pokażę. On kosztował... Oh no! 36 funtów. Responsibly sourced wool. No i tutaj macie numer referencyjny do tego sweterka. Jeszcze wam pokażę, co upolowałam. Nowiusieńkie spodnie z Marksa. Jeszcze ich nie mierzyłam. Kupiłam je w outlecie z kolekcji, co prawda letniej, bo są jasne. Oryginalna cena to było 40 funtów. One mają taki lampas też z tyłu. I moi drodzy, w outlecie, no nie zgadnijcie, za ile je kupiłam. A nie, 39,50. Uwaga, uwaga. 9,99. 9,99. Także zmierzymy sobie. Myślę, że mogę w nich też na jesień chodzić z jakimś jasnym sweterkiem. Albo przeczekają do lata. Także przymierzymy i zobaczymy, czy będą dobre. Z takim tutaj one są. Z boku mają lampas, a z przodu mają, jak to się nazywa? Nie wiem co. Ten pasek, a z boku <laughs> lampas. Tak wyglądają. Może będą kiedyś wyglądać lepiej. Na razie nie ściągam metki, jak coś to je sprzedamy. Na Vinted.
W końcu sobie kupiłam porządnego woka w Ikei. I będziemy dzisiaj robić indyka mielonego. I mam tutaj taką przyprawę Sweet and Sticky Chinese Barbecue. Prawdopodobnie nie jest to dobry pomysł, chociaż czemu nie? Przyprawa to przyprawa. Także to sobie tutaj podsmażę. Mam tutaj też stir fry, ale jego sobie chyba zrobię na osobnej patelni i dopiero później wrzucę tu, żeby mi się nie, wiecie, nie zrobiła taka pamuła. Ale zarąbisty wok. Taki, taki wielki. Megaśny. Także dzisiaj zjemy indyka z ryżem. W lodówce mam tak pusto, <laughs> że wam pokażę. Zamówiłam Ocado. Zobaczcie, co tutaj jest. Tutaj mamy piwo bezalkoholowe. Dostaliśmy od znajomych, jak byli ostatnio. Jeden por, zieloną cebulkę, pyszny jogurt znowu. Kupiłam go, pyszny. Jogurt, żółty ser, trochę śmietany i czerwona papryka. I został nam serek wiejski. Drugi serek wiejski. No i tak naprawdę to tyle. Także wyjadamy dosłownie wszystko z lodówki. Okej, już. Niestety rozgotowałam ryż. O, zrobiła się mama łega. Oh no. Nie, zjemy papę. Teraz sobie trochę polejemy sosem, ale muszę go otworzyć zębami. Albo i nie. Szkoda zębów, bo zęby drogie. I nie odrosną. Okej, mamy to. Trochę hoisin duck, nie zalewam całego, tylko tak z góry. Dlatego, że jakieś przyprawy tam daliśmy wcześniej. No i jeszcze cebulka i sezam. Czarny sezam. Pozdrowienia dla wszystkich z Tarnowa, bo tam jest knajpa, która się tak nazywa. No i mamy to. Pachnie pysznie. Życzę wam smacznego.
Dajcie znać, co jecie na obiad. Może się zainspiruję następny raz. Przyszłam nałożyć olej i powiem wam, że jest jakiś update co do moich włosów. Włosy myłam wczoraj i dobrze wyglądają. Także jak na razie metoda Abi Young mi się sprawdza. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, no to musicie się cofnąć do poprzednich vlogów, bo tam mówiłam o nowej metodzie takiej amerykańskiej pani trycholog. I są właśnie osoby na całym świecie, które proponują swoją wersję na dane państwo kosmetyków, bo nie wszystko jest dostępne tu. Więc jest i wiecie, jakaś tam holenderska wersja. Widziałam, że polskie dziewczyny też robią, mają super rezultaty. I one, właśnie muszę sobie nagrać filmik. One sobie robią takie rezultaty miesięczne, w sensie nagrywają. Ja nic nie nagrałam takiego stricte przed i po. Także teraz nakładam olej, bo będę szła na basen. I zepnę sobie włosy w koczka, tak u samej góry. Ale zanim to zrobię, to jeszcze sobie właśnie tutaj nałożę dokładnie olej. Podobno jest serum z L'Oreala, takie brązowe, na porost włosów i podobno i w składzie ma nie minoxidil, a no tak jakby zamiennik minoxidilu. A minoxidil to jest taki środek na porost włosów. No i podobno ten L'Orealowy to jest jakiś bardzo fajny dupe takiego serum do skalpu od Kerastase. Także zobaczę sobie w Bootsie, czy mają. I też widziałam, że po tym serum dziewczyny miały super rezultaty. Naprawdę świetne. Ale podobno albo na bank nie można tego używać, jak się ma zwierzęta. Także nie wiem, czy o tym słyszeliście, że jak się ma minoxidil, to właśnie nie powinno się go używać, jak mamy zwierzęta. Wtedy to chyba w tabletkach, a nie we wcierkach. Ale nie wiem, czy właśnie ten aminoxidil, nie wiem, jak się ta druga substancja nazywa, ten zamiennik, nie wiem, czy też jest taki trujący. I niby zwierzęta tego nie mogą zjeść i wypić bezpośrednio z butli, ale wiecie, o co chodzi, wystarczy was gdzieś tam poliżą, gdzieś przy włosach, czy tam, nie wiem, na poduszce jak śpicie, także jest to duże ryzyko. I też widziałam, że wiecie co, tylko nie wiem, czy to było w Stanach, czy w jakim to było kraju, kobitka myła podłogę, nie wiem, czy nie Fabulosą, coś a la Zaflora.
I niestety nie zdążyli uratować psa, dlatego że się okazało, że piesek sobie łaził po mokrej podłodze, która była wymyta jakimś tam chemicznym, mocnym płynem. No i wyobraźcie sobie, że zaczął, nie wiem, czy zaczął się dusić, ale coś złego się działo z psem. No i poleciała do weterynarza, no i niestety w poczekalni już pies nie przeżył i po prostu new fear unlocked. Moje psy, jak ja wymopuję, to łażą po tym, ale właśnie ja sprawdzałam, ja mam flasza do podłogi, jest tam znaczek psa, czyli jest, wiecie, bezpiecznie dla psów, ale sprawdzajcie, dziewczyny i chłopaki, swoje środki czystości, czy są bezpieczne dla psów, bo ja już o tej zaflorze też czytam, już zwłaszcza na podłodze, no bo jednak jak jakiś blat czy coś, no to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że się tam zatrują, ale jednak właśnie na podłodze przejdą łapkami, potem te łapki wyliżą i może stać się tragedia, także na pewno też będę zwracać uwagę w przyszłości, jak będę kupować płyn do podłóg, aczkolwiek ja myję podłogi rzadko, raz w tygodniu, te panele, więc mi się ten płyn też nigdy nie kończy. Ale tej, ja kupiłam płyn do podłóg z tej samej serii, co ma Winter Spice, ten psikacz z Astonish. Będę musiała sprawdzić, czy on jest bezpieczny dla psów. Są też takie produkty spożywcze, których psy nie mogą jeść. No to wiadomo, jakaś tam czekolada i podobno najgorsze z tego wszystkiego są winogrona. No i też dziewczyna mówi, że a pies se ściągnął winogrona, no i ona nie wiedziała i dostał jakiegoś ślinotoku i na szczęście pojechała z nim do weta i go odratowali. No i weterynarz jej mówił, że no nie można dawać psom, nie można dawać psom winogron. Ale słuchajcie, w komentarzach ja daję mojemu psu winogrona i nic mu się nie dzieje. A to strasznie obciążające, wiecie, na nerki. I nawet jeżeli dzisiaj mu się coś nie dzieje, jak ona mu tak mu regularnie podaje te winogronka, no to ja pierdzielę, naprawdę masakra. Także nie wiem, jakby wam przyszło też karmić psy winogronami i o tym nie wiedzieliście, to uważajcie. Ja nawet przestałam kupować tak często winogrona, bo te psy są takie moje żarłoczne, że wiecie, one to by trutkę na szczury jadły i by się cieszyły, także nie. No jest dużo też takich rzeczy. Cebula, czosnek, że trzeba uważać. Kurde, i to jest właśnie życie z grzywką. Nie róbcie sobie grzywki. Nie róbcie sobie grzywki, bo was będzie doprowadzać do szału. Dzisiejszy vlog trochę krótszy, ale nie miałam w ogóle czasu na vlogowanie za bardzo w tym tygodniu. Mam nadzieję, że przyszły tydzień będzie się poprawię i prawdopodobnie widzimy się jutro. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam do komentarzy, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do uderzenia w dzwon, zapraszam do polajkowania i do podbicia filmu. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki. Pa!